No i co tam, jak tam idą ćwiczenia? O rany. Słuchajcie, jestem załamany, bo to, co wam zobaczyliście przed chwilą, to nie jest jakaś abstrakcja. Te błędy cały czas zdarzają się na siłowni, a tak naprawdę wszystko możemy to zaliczyć do jednego błędu, najpoważniejszego, do jednej zasady, którą postaram się wam dzisiaj przekazać. Mam nadzieję, że to utrwalicie jak amen w pacierzu. Zapraszam do oglądania materiału. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał Władcę Pierścieni, ale tak jak tam był jeden pierścień, który władał wszystkimi, tak tutaj na siłowni mamy jedną zasadę, która odnosi się do wszystkich ćwiczeń na siłowni. Mianowicie e, możemy to różnie nazywać, jest to albo ułożenie pleców, albo termin stabilizacji centralnej, czyli sytuacji, w której wszystkie najważniejsze trzy segmenty ciała, tak, czyli głowa, odcinek piersiowy kręgosłupa, odcinek lędźwiowy z miednicą są ułożone neutralnie. Najważniejszymi, najpowszechniejszymi błędami na siłowni jest to, gdy po prostu te wszystkie segmenty puszczamy, niezależnie czy pójdziemy do zaokrąglenia pleców, czy pójdziemy do wygięcia do przodu, pochylenia miednicy. Wszystkie te kompromisowe pozycje w najważniejszych ćwiczeniach będą no, bardzo mocno działały destrukcyjnie na całe wasze ciało. Już nie wspomnę, że ćwicząc w taki sposób, nie zwracając na to uwagi, jesteśmy na bardzo krótkiej drodze do kontuzji, ale dodatkowo też wasz performance, tak? Czyli wydajność ta treningowa nigdy nie będzie optymalna. Jeśli nigdy nie ułożymy kręgosłupa, to miejsce core, tak, które dobrze wam znane, jest miejscem przecieku energii. Jeśli tu nie będzie optymalnej pracy ułożenia, nigdy nie ma szansy, żeby te mięśnie stabilizacyjne pracowały prawidłowo. Stąd nasze główne silniki, takie jak ramiona czy biodra, też nigdy nie będą generowały takiej siły. Dlatego jak będziesz zwracał uwagę na wszystko inne, a nie na ułożenie kręgosłupa, nie ma znaczenia, jakich ćwiczeń korekcyjnych użyjecie, nie ma znaczenia, ile będziecie chodzili do fizjoterapeutów na masaże, ile będziecie się rozciągać. Jeśli to wszystko będzie zachodziło w złej pozycji, jeśli będziecie poruszali, jeśli będziecie ćwiczyli się w złej pozycji, nie ustabilizujecie kręgosłupa, Jesteście na bardzo szybkiej drodze do kontuzji biodra, kolana, kostki, stawu barkowego i wtedy żadne ćwiczenia Wam nie pomogą. To naprawdę nie jest wymagające, naprawdę wymaga od Was troszeczkę skupienia i potem zaangażowania w implementowaniu tego przy ćwiczeniach bardziej złożonych. Ale sama formuła była następująca. Ustawiamy się stopami, napinamy lekko pośladki na dwadzieścia do trzydziestu procent, zwracamy uwagę na ułożenie żeber, tak? Ułożenie żeber jest kolejnym, które będzie ustawiało nam kręgosłup lędźwiowy. Bardzo mało osób zwraca na to uwagę, także czasami warto siłą zamknąć żebra, ściągnąć barki do tyłu, do dołu, trzymać głowę prosto. Dlaczego mówimy o prostych plecach? Że jak ja bym teraz stanął za którymś z Was, tak ustawionym, za którymś z Was i przystawił kija do pleców, to mamy trzy punkty podparcia.
This is New York Radio, and right now we are on a journey to where? I don't know, but we're about to find out because Paul Kalkbrenner is taking us there from the sounds of it.
Do kija głowa, odcinek piersiowy i odcinek krzyżowy tworzą jedną linię.
We're about to go somewhere real good. We've got thirty minutes until we get there.
Tak stąd robimy całą resztę, masę innych ćwiczeń i przekładamy sobie.
But before we do, I just want to send some love to everyone on Twitter. You guys are blowing us up.
I dopiero teraz możecie ćwiczyć bezpiecznie i efektywnie. I naprawdę błagam Was, weźcie sobie to do serca. Ciało działa na zasadzie naczyń połączonych, czyli jak zawalimy w jednym segmencie, przekłada się to na inne obszary ciała. Ten obszar jest najważniejszy. Może być tak, nie musi, że wielokrotnie wasze problemy z barkami, kostkami, kolanami były spowodowane tym, że wielu, wiele, przez wiele lat poruszaliście się w niewłaściwy sposób i nie ustawialiście tego kręgosłupa. Teraz pokażę Wam, jak naprawić te błędy mojego niechcianego brata bliźniaka, jak przełożyć to na już nasze ćwiczenia. Przede wszystkim najważniejsze, chcemy, żebyście stworzyli napięcie całego ciała. Zamykam żebra, spinam mięśnie pośladkowe, łączę nogi, wyciągam łopatki, ściągam łopatki, cofam głowę i teraz mogę się podciągać w pełnym zakresie, tak? Możecie sobie ćwiczyć w różnych wariantach ekscentrycznych, yy, negatywa do podciągania, ale jeśli będziecie mieli barki w taki sposób, będziecie ciągnęli tylko ramionami, nigdy nic nie będzie z tego podciągania. Tak samo martwe ciągi, słynne wyciąganie i podnoszenie na kota jest niczym innym jak utratą tej naturalnej krzywdy kręgosłupa, gdzie po prostu idziemy do zwykłego, zbyt mocnego zaokrąglenia pleców. Ustawiamy się, hop, co jest tutaj przy, przy okazji istotne? Ściągnięcie łopatek, wypchnięcie klatki, naciągnięcie mięśnia najszerszego i wypychanie. Takim kolejnym obszarem, bardzo niedocenianym w ćwiczeniach i mało zwracającym uwagę, jest też głowa. Pamiętajcie, że głowa to przedłużenie kręgosłupa. Jeśli ćwiczymy biodra, nogi, raczej nie chcemy, żeby ten kark za bardzo pracował, także starajcie się zawsze Trzymać głowę prosto, są u tego ustępstwa, ale raczej dla większości osób trzymanie głowy neutralnej będzie właściwym sposobem. Tutaj tak samo zwykłe naprawienie błędu, nie stanie z takim wypiętym tyłkiem, otworzonymi żebrami. Zanim będziecie robić przysiady, zanim tam będziecie kombinować z ustawieniem stóp, ustawieniem szerokości nóg, przede wszystkim chcecie skupić się na centrum, tak? Czyli ściągamy łopatki, spinamy, zamykamy żebra, spinam brzuch, pośladki i starając się utrzymać to liniowe ustawienie, domykam, zawsze trzymam pośladki spięte, brzuch zamknięty. Nie w taki sposób, tak? Nie z wygiętą dupą, żebrami uniesionymi do góry, chowamy to, hop. No identycznie jest przy ćwiczeniach na górną część ciała, tak? Tu nie ma zasady, obowiązuje ta zasada przy każdym ćwiczeniu. Przy wyciskaniu nad głowę, tak samo jak przy przysiadzie, podchodzimy pod sztangę, nie stoimy tu z żebrami, nie trzymamy gdzieś głowy, trzymamy ładnie spięty tyłek, żebra zamknięte i wyciskamy, ok? Pełny zakres ruchu, kontrola. Nie wdaję się za mocno w szczegóły liftów. Chciałem, żebyście zrozumieli, o co chodzi z tym brzuchem i ułożeniem prostym pleców. Była to jedna z, z tych rad za, za milion dolarów, także proszę Was, udostępniajcie ten filmik, wyślijcie go swoim znajomym, którzy całe życie ćwiczą na siłowni, borykają się z jakimiś problemami. Naprawdę mówię Wam to z doświadczenia, bardzo mało osób, zarówno trenerów, czy ćwiczących, zwraca na to uwagę. A ja jestem pewien, że włączenie tylko tej zasady, tej reguły do Waszych treningów, zaimplementowanie tego do ćwiczeń załatwia nam sprawę sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent dyskusji na temat techniki każdego ze ćwiczeń, w szczególności tych na wolnych ciężarach. Także wysyłajcie te filmiki znajomym, miłego oglądania, bądźcie zdrowi, do zobaczenia.